Wielkanocny obiad wcale nie musi kosztować miliona monet i właśnie teraz Ci to udowodnię. Proponuję Ci tą przepyszną, szybką w wykonaniu, dziecinnie prostą i wcale niedrogą wielkanocną roladę. Przepyszne jedzonko na każdą kieszeń to jest to, co lubię najbardziej. Bo tak naprawdę nie tylko jedzeniem człowiek żyje, a na przykład spotkaniami z rodziną również moim zdaniem są bardzo ważne i nieważne, czy siadamy za mocno zastawionym stołem, czy po prostu przy kawie. No ale wracając do tematu tej rolady. Potrzebujesz mięso mielone, u mnie jest to wieprzowe z łopatki, ale kup jakie lubisz. Do tego wrzuć pokrojoną drobno cebulę oraz czosnek. Przypraw według gustu, u mnie sól i pieprz. Dorzuć jajko. Ja na czterysta gramów mięsa dorzuciłam cztery łyżki suchej kaszy manny i to takie dosyć spore te łyżki. I już więcej niczego nie dodawałam, tylko porządnie wyrobiłam mięsną masę. Wyrabiaj długo, żeby się wszystko dobrze połączyło. Kasza manna po to, żeby nam fajnie zwarła to mięso. Zamiast kaszy manny możesz oczywiście dodać bułkę tartą. I tak to właśnie wygląda. I teraz potrzebujesz papier do pieczenia. Ja tylko sobie jeszcze tutaj ogarnę, bo nie lubię zostawiać bałaganu. I już pędzę, lecę z papierem do pieczenia. Taki mały arkusz w sumie jeden wystarczy. I na ten arkusz papieru do pieczenia wyłóż mięso wcześniej wyrobione. O, zwiń na pół papier i to wszystko teraz rozwałkuj, żeby powstał cienki placek. Taki w miarę cienki, on bardzo cienki być nie musi, ale żeby był w miarę cienki placek. Na ten placek mięsny wyłóż pesto z czerwonych warzyw, ale śmiało może być z warzyw zielonych, zależy co lubisz. U nas będą czerwone warzywa właśnie, pesto z czerwonych warzyw. Wszystko porządnie rozsmaruj, tak jak tutaj jest pokazane, a na to duża ilość żółtego sera. Tartego oczywiście zresztą widzisz. I teraz to zwiń w ruladę. Zaraz będę Ci pokazywać, jak to ogarnąć. Nic trudnego, bo to fajnie będzie odchodziło od tego papieru. Zobacz. Pozwijaj sobie, pomagając ręką. Ja jeszcze sobie zawinę boki i tutaj poprzyklepuję jeszcze wzdłuż, bo boki oczywiście te krótsze i jeszcze wzdłuż, żeby mi się tam nic nie rozjechało. O, podociskaj, poprzyklepuj i teraz takie przerzuć sobie na blachę do pieczenia.
O, jeszcze tutaj elegancko, żeby nic tam nie wypłynęło. I teraz to na blachę do pieczenia i jak to już będzie na blasze, to posmaruj wszystko keczupem. U mnie keczup zero, ale powiem Ci, że super by pasował, znaczy keczup zero cukru dodam, ale super by pasował keczup z cukrem, bo by fajnie skarmelizował się na górze. I to teraz do piekarnika. I teraz patrz, jak zarąbiście wygląda to po przekrojeniu. No rewelacja, ale to jest takie pyszne, że to możesz dodać na przykład do obiadu z jakimś sosikiem albo zjeść po prostu na kanapeczkach. W każdym bądź razie polecam wypróbować Ci ten przepis, bo jest rewelacyjny, albo do obiadu, albo do kanapek. Mmm, pychota. Koniecznie wypróbuj ten przepis. Aha, a dodam, że piekłam na oko w dwustu stopniach z termoobiegiem. Tak długo, aby mięso nie było surowe oczywiście.